Realizując kampanie reklamowe dla małych i średnich firm, dość często posługujemy się narzędziem, jakim jest reklama wideo. Tworzymy różne produkcje, od prostych aż po bardziej złożone, które zawierają w sobie pewnego rodzaju opowieść. Kiedy pracujemy nad filmem, zawsze dopasowujemy go do potrzeb i możliwości naszych klientów. Każdy z nich skupia się na realizacji konkretnych celów biznesowych, takich jak na przykład wsparcie sezonu sprzedażowego lub często, a nawet coraz częściej poszukiwaniem nowych pracowników. Zawsze staramy się, aby film był takim aktywem dla firmy, aby w późniejszym okresie można było wykorzystać go ponownie, na przykład w innych kampaniach reklamowych, żeby te filmy były bardzo długo aktualne. Scenariusz i formę filmu dopasowujemy do charakteru danej firmy, żeby pokazać ją od tej nieco bardziej ludzkiej strony. Dzięki temu klienci coraz częściej patrzą na nią nie tylko przez pryzmat racjonalnie dobrej oferty, ale również zaczynają odczuwać wobec niej pozytywne emocje.